My przyjechaliśmy ze spektaklem Krzyk Niemy, nad którym pracowaliśmy od stycznia do czerwca tego roku. Praca nad nim polegała na totalnej improwizacji. Nie ma w sumie sceny, która nie byłaby improwizowana w tym spektaklu. Czyli że wszystko od zera, wszystko było wymyślane przez nas i oczywiście przez naszą panią reżyser, panią Ewelinę Mendykę. Wykorzystaliśmy teksty z Fioletowej Krowy Barańczaka, Szuflady Mrożka i Dzienników Gombrowicza.
My właśnie na co dzień gramy w takiej niewielkiej sali z filarami i nie jest tam zbyt łatwa praca, więc właśnie mamy teraz taką możliwość na tak ogromnej scenie zagrać, na której jeszcze nigdy nie graliśmy, na tak dużej scenie. I jest to zarazem komfort, jak i lekki stres, bo musimy inaczej ułożyć scenografię, żeby wszystko nam grało ze oświetleniem, które też zupełnie się będzie inaczej zachowywało. Więc jest to na pewno duży rozwój dla nas i zarazem ułatwienie, jak i utrudnienie, ale możemy dzięki temu właśnie nad tym popracować i jeszcze bardziej ulepszać nasz spektakl. Spektakl powstał tak naprawdę z naszych takich małych historii, z tego, że nie wytrzymujemy już tak naprawdę w naszych szkołach, że jesteśmy już bardzo zmęczeni, tacy przygnębieni tym, że mamy bardzo dużo na głowie, że cały czas czujemy, jak jesteśmy ściskani przez te ramy i przez te reguły, które są nam cały czas nakładane i nie możemy być tak naprawdę sobą. Zaczęliśmy z tym tworzyć trochę etiud, takich, które potem się łączyły nam w całość i nagle patrzymy, mamy cały spektakl. I bardzo to było przypadkowe, ale zarazem bardzo o nas, przez co możemy bardziej trafić po prostu do publiczności, bo mówimy właśnie o tym, co my tak naprawdę przeżywamy.
Pracujemy w Piasecznie, w Piaseczneńskim Domu Kultury. Przygotowaliśmy tango Mrożka. Braliśmy dzisiaj udział w warsztatach w Teatrze Polskim z panem Marcinem. Świetny reżyser i aktor. Pokazał nam ćwiczenie na skupienie oraz w bardzo szybki i przystępny dla nas sposób poprowadził całą akcję oraz zrobił całą jedną scenę, którą będziemy wystawiali pod koniec. Teatr jest dla mnie środowiskiem, gdzie mogę rozwinąć swoje pasje i umiejętności oraz otworzyć się na ludzi.
Na co dzień pracujemy w Centrum Artystycznym Scena w Sulejówku. Tworzymy grupę około 20-osobową i sam temat Wybrać wolność był dla nas niezwykłym wyzwaniem. Zastanawialiśmy się nad tym, czym dla nas jest wolność, co chcemy przez to powiedzieć, co chcemy w tym słowie zawrzeć, wyrazić. Eksplorowaliśmy ten temat. Także czytając literaturę pisarzy emigracyjnych, takich jak Witolda Gombrowicza, Mrożka. Staramy się, by Teatr Tak-Ale był dla nas przestrzenią bezpieczną dla własnych wypowiedzi, dla eksplorowania trudnych tematów, by spektakle, które tworzymy, mogły być manifestem pokolenia. Pokolenia młodego, pokolenia dorastającego, pokolenia, które mierzy się z trudną rzeczywistością i które za chwilę będzie tą rzeczywistość budować i zmieniać.
To hasło „Wybrać wolność” oznacza tyle, że zaproponowaliśmy literaturę polskich autorów, którzy swoje życie całe lub jego część spędzili na emigracji.
Czarna, ślepa, złodziejska, obstawiana śmietnikami. W ogóle się nie liczy.
Tu, wąski dla ludzi.
Jestem zaszczycona, że mam okazję spotkać się z utalentowaną naszą młodzieżą mazowiecką, że spotkam się z Państwem. Tutaj dziewczęta ustawiały daty na podłodze. Jedna z dziewczynek powiedziała, że dopadła ją przeszłość. Dzisiaj młodzież pojmuje tę wolność trochę inaczej, niż myśmy pojmowali, ale poprzez formy teatru pokazali, czym dla nich jest wolność.